W tym zadaniu z kombinatoryki musimy policzyć, ile jest wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych nieparzystych, w których zapisie dziesiętnym występują wyłącznie cyfry 0, 1, 2, 3. Zauważmy, że cyfry w zapisie tej liczby mogą się powtarzać, tak jak jest to podane w tych dwóch przykładach. Zapiszmy sobie zatem symbolicznie naszą pięciocyfrową liczbę i teraz zastanówmy się, na ile sposobów w każde miejsce możemy wpisać cyfrę i z reguły mnożenia wymnożymy te wartości, co da nam łączną liczbę wszystkich cyfr pięciocyfrowych, które spełniają warunki naszego zadania. Na pierwszym miejscu możemy wpisać dowolną z tych cyfr poza zerem, czyli możemy tu wpisać jedynkę, dwójkę lub trójkę. Zera nie możemy wpisać, czyli na wpisanie cyfry na pierwsze miejsce mamy trzy możliwości. Na drugim miejscu już możemy wpisać dowolną z tych czterech cyfr, włącznie z zerem, czyli na drugie miejsce mamy cztery możliwości i na trzecim miejscu też możemy wpisać dowolną, też mamy cztery możliwości, na kolejnym dowolną mamy cztery możliwości, a na ostatnim, jaką możemy wpisać? No, nasza liczba ma być nieparzysta, czyli może się kończyć albo na 1, albo na 3. Musi się kończyć na cyfrę nieparzystą, a w naszym zbiorze mamy tylko dwie takie cyfry, jedynkę i trójkę, czyli tu może stać albo jedynka, albo trójka, czyli mamy dwie możliwości na wpisanie cyfry na ostatnie miejsce. No i tyle mamy tych wszystkich liczb pięciocyfrowych, które spełniają warunki naszego zadania, zatem jest ich 3 razy 2 to jest 6, razy 4 do trzeciej to jest 64, 6 razy 64 to jest 360 plus 24, czyli 384. Zatem poprawna jest odpowiedź B.